Może przeczytałeś już mnóstwo książek, interesujesz się rozwojem osobistym i żyjesz tak w duchowości, a ja ci powiem, że ego lubi taką mentalną masturbację i niektórzy po przeczytaniu jednej książki zmienili i poukładali swoje życie, a są tacy tak zwani połykacze książek i zapytaj ich, co wyciągnęli z jednej publikacji, tą, którą dobrze znasz, i przepytaj dokładnie, no dobra, co z tym i z tym. I to pokaże tobie i tej osobie, na ile ona wyciąga efekty z tego, co robi. Przede wszystkim najważniejsze jest działanie, a nie siedzenie w głowie, w przeszłości i w przyszłości i wymyślanie sobie, jak to będzie dobrze, co się kiedyś wydarzy. Ma być działanie. Żeby wstać z krzesła, wstaję i, i idę, a nie zastanawiam się i szukam teorii i, i mentalnie masturbuję, jakby to było wstać z krzesła albo jaka metoda jest najlepsza. Liczy się dotarcie do celu, liczy się doświadczenie i poznawanie.